Witajcie serdecznie po raz kolejny. W dzisiejszym filmie taki, powiedzmy, zwykły dzień na Filipinach. Mam parę spraw do załatwienia i zaraz wychodzę, także zobaczycie sobie, jak wygląda okolica. Muszę podjechać, wymienić butlę z wodą. O taką. A później zakupy w supermarkecie, podjadę też do jednej z lokalnych restauracji coś zjeść. Ale najpierw zobaczcie, co na śniadanie je przedszkolak. Muszę jeszcze powiedzieć, że zaczął się czerwiec. Ciągle pada. Przez ostatnie 2 tygodnie może były 2 dni bez deszczu. Wczoraj umówiliśmy się z bratem Marifel na nocne łowienie ryb, ale niestety musieliśmy je odwołać, bo właśnie cały dzień padało. Także może w ciągu tego tygodnia uda nam się wypłynąć. No i wtedy coś dla Was nagram. Dzisiaj też już oczywiście od rana padało, ale na szczęście jakieś pół godziny temu przestało. Także na zewnątrz jest bardzo mokro. Niebo pokryte jest chmurami. No ale wydaje mi się, że takie warunki bez ostrego słońca będą lepsze dla kamery. No i ten obraz na filmie będzie wyglądał lepiej. Także najpierw śniadanie, a później zabieram Was na zewnątrz. Wjeżdża śniadanie, zobaczcie, co mam. Płatki z mlekiem. Śniadanie, na które przeciętny Filipińczyk na pewno nie może sobie pozwolić, bo raz, że mleko jest drogie. Jak patrzyłem tutaj u mnie w supermarkecie, to ceny za litr mleka w kartonie zaczynają się od mniej więcej 7 zł do około 11, a po drugie same płatki są jeszcze droższe, bo nie wiem, ile kosztuje to opakowanie, ale takie większe, jak widzieliście na jednym z poprzednich odcinków, myślę, że takiej standardowej wielkości jak w Polsce, czyli trochę większe od tego, kosztuje 200 peso, czyli niecałe 14 zł. A 200 peso to zarabia tutaj jakiś przeciętny pracownik przez cały dzień. 200, 300, może 400 peso. Brat Marifel powiedział mi ostatnio, że jego sąsiad za 9 godzin pracy na stacji benzynowej otrzymuje 200 peso dniówki, czyli tyle, ile kosztuje właśnie taka paczka płatków. Więc nic dziwnego, że właśnie taki przeciętny Filipińczyk nie może sobie pozwolić na takie śniadanie. Na szczęście nie pracuje już on na tej stacji benzynowej, bo zwolnił się i zaczął łowić ryby. Także mam nadzieję, że teraz zarabia znacznie więcej. A do śniadania oczywiście trzeba sobie coś obejrzeć. Tutaj widzicie, wjeżdża Odyn. Odyn, pokaż się. O, jest Odyn. A po Odynie wiedzie jeszcze... Co wiedzie jeszcze? Albert z lasu.
Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Także zabieram się do jedzenia. A no i jeszcze przed chwilą zjadłem sobie takie dwa małe filipińskie banany. A teraz czas na te płatki z mlekiem. Mleko oczywiście musiało być gorące, a te płatki już trochę tak namokły, bo tak właśnie najbardziej lubię je jeść.
Hello.
Co to się... No i jak właśnie widzicie, kamerę umieściłem na klatce piersiowej. Robiłem to po raz pierwszy, no i niestety nie wyszło mi to za dobrze. No i muszę przyznać, że dla osób, które znają Filipiny, ten odcinek będzie raczej nudny, bo moja rodzina i znajomi prosili mnie, żebym pokazał, jak wygląda taki zwyczajny ruch uliczny na Filipinach. Także osoby, które widziały to już pewnie setki razy na różnych kanałach, będą teraz znudzone. No i film, jak widzicie, w niektórych momentach jest przyspieszony, żeby po prostu nie trwał zbyt długo.
Hello.
Koszt napełnienia takiej 20-litrowej butli to 20 peso, czyli złoty 35, a z dowozem to 25 peso, czyli jakieś złoty 70.
Hello. To Wilson's. Thank you.
Hello. Can I have chicken Alfredo?
Chicken Alfredo.
And sito. And two fried eggs. Fried eggs.
Yes.
Moje jedzenie jest już na stole. Zamówiłem sobie chicken Alfredo, ale tak naprawdę nie ma to za dużo wspólnego z prawdziwym chicken Alfredo, bo nazwałbym to raczej takim sosem pieczarkowo-śmietanowym z kurczakiem. Do tego makaron i to kosztuje 150 peso, czyli 10 zł. I do tego wziąłem sobie jeszcze dwa jajka. Jedno jajko kosztuje 15 peso i do tego jeszcze situ za 20 peso, czyli niecałe złoty 40. Więc za wszystko razem zapłaciłem 200 peso, czyli jest to jakieś 13,50. Tutaj jeszcze całe menu. Jak ktoś ma ochotę, to można sobie zapauzować i poczytać ceny. 100 peso to jest niecałe 7 zł. I ogólnie to miejsce nie należy do najtańszych, ale lubię właśnie tutaj przychodzić na chicken Alfredo, bo jest to coś innego niż ciągłe jedzenie ryżu. No a poza tym jest tu też klimatyzacja, także kolejny plus tego miejsca.
A jeśli macie taką ochotę, to zostawcie proszę subskrypcję razem z dzwoneczkiem, lajka i napiszcie jakiś komentarz. A jeśli macie jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem. No i niestety, jak widzicie, ulewa pokrzyżowała mi plany. Miałem pojechać jeszcze w parę miejsc, no ale niestety musiałem ubrać kurtkę przeciwdeszczową i wrócić do siebie. To wszystko w tym filmie. Do usłyszenia wkrótce. Cześć.